Jest ostatni Endermanek? He, gdzie ten Endermanek? Bo przed chwilą go widziałem. Stał tutaj. No, no trudno. Może go tu nie ma, a jest. <laughs> To taki słuchan, ale wiecie. A, dobra, w dzisiejszym odcinku ja zamierzam wam pokazać, jak zbuduję takie, takie coś dla, dla wody i ona będzie tak spływała na dół. Wiem, że nie wiecie nawet, o co mi chodzi. Okej. Czyli muszę zmienić na kreatywny. O, ho, ho, na kreatywny. Bardzo śmieszne. Okej. Ale gorzej jest to, że wszystkie napisy w Minecrafcie nie są, są... Nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Patrzcie na to. Pak, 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 pak. <laughs> Tu polećmy sobie. O, tu ostatnio budowałem bunk, bunk, bunkier. A taki jest kod. pięć zero dziewięć pięć. Pięk, piękny kod, nie? Ty, tata, skąd tu se wziął smok? Tata?
Nie wiem. Trzeba mu zrobić dach, żeby nie uciekł.
Widzisz?
Tak jak ostatnio.
No, bo nie bądź se, nie bądź se, bo będzie źle.
Mhm.
Taka piosenka była w Bamba Papie. Znaczy tak powiedział Bamba Lesio. Jeżeli nie oglądacie Bamba Papy, to, to musicie zacząć oglądać, bo to fajna bajka. Okej. Czyli no, szukam tej skrzynki meliowej. Tej ta to, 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 to. No.
Eee, tu mamy takie kamienie. Ten dla mnie jest najładniejszy. Przyznajcie w komentarzu, czy dla was też jest najładniejszy ten blok. Mam nadzieję, że tak. A wiecie, czemu w ta, czemu w takim gnu, gnu nie ma złota? Bo ja takie odnalazłem. A, a jego kot to jest Bobo. Okej. Tu muszę lecieć. Ładnie się, żeby tu coś budować. Czyli tak. Młotyka Genslanka. Okej. Młotyka siekiera Genslanka. O, patrzcie, jaki hełm mogę założyć. Wiedzieliście o tym, że mogę hełm założyć? Nie wiedzieliście. O taki. Ale wszystko wygląda. Nie widziałem. Nie widziałem w Minecrafcie, żeby to się tydzień wyglądał w Minecrafcie. Okej. O, jeszcze jest inny kask. Taki. Ale to już inny temat. Muszę to zdjąć. No i jeszcze bierzemy wodę i szkło. Jeszcze dispenser. Dispenser! Okej. No i pokażcie ten dispenser. O, jest. I... I... I, i dźwignia. I to wszystko, żeby to zrobić. Czyli budujmy sobie. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 Wydaje mi się, że takie wystarczy. Na to połóżmy dispenser. Na niego, na niego w, w, nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Włóżmy do niego wiaderko z wodą i dajmy na niego dźwignię i i jeszcze tu musimy takie zejście a na dół do tu, tu musimy dać coś takiego, coś takiego i coś takiego. Jeszcze tą trawę zrobię. A wiem, mam lepszy pomysł. Zamienimy na, na jakiś ładniejszy blok. Tą trawę. O, na taki! Dajcie znać, dajcie znać, czy taki pasuje. Mam nadzieję, że pasuje. Jeszcze ten pasek musimy zniszczyć. No i gotowe. Tylko jeszcze tu to musimy podprawić, podprawić i dać, żeby to tu mogło spłynąć. Ale my musimy to tutaj zatkać, żeby nam nie wyszło to ta woda, która będzie spływać. O, tak, jest. Musimy to zabudować. I jest. Tu jeszcze musimy to, to szkłem o, jeszcze obudować, żebyśmy mogli sobie na to patrzeć.
No i ja wam jeszcze to pokażę. To krótki, nie krótki filmik jest. Jest. I tu musimy zrobić. O. Już kończę. I tu będzie musiała się ta woda wylewać. Okej, czyli tata, patrz, mama, ty też patrz. I, i patrzcie razem, klikam tą dźwignię i patrz. Nie, źle. Źle, tak to nie miało wyglądać. Ajajajajaj. Źle. Jeszcze raz. To na pewno musi się za każdym razem nie udać. Okej, czyli... Li... Musimy jeszcze raz dojść. Jeden z wodą. Niestety, ale wtedy wziąłem. Jaki ze mnie niełom. Czyli to zabieramy i te wkładamy. I musimy jeszcze to dociągnąć tu i to szkło tu i a tu dać taki blok. I teraz, i teraz patrz. Tata, ty też mama patrz. No i patrzcie w lasem. Widzicie, jak ta woda leci tu?
Wow, ale super.
I do tego jeziora wpadła.
Brawo.
Ale super w ogóle. Pokaż to z bliska. Czyli ta woda leci w tych szkłach?
No,
Ale fajnie ci to wyszło.
tędy spadła i leci, i leci tu.
Mhm, mhm. A, ona, ona leci w murze, ale jest zasłonięta szkłami.
No, i też z tyłu ją zasłoniłem.
Ale to wymyśliłeś fajnie, no. Super.
No, także, także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się widzimy w kolejnym odcinku. Pa, pa, cześć!